Cześć, witam Was w kolejnym odcinku w Rytmie FIFA, gdzie zajmuję się omawianiem najważniejszych wydarzeń ze świata futbolu, grając jednocześnie FIFA 21. Tym razem przenosimy się na stadiony i boiska europejskie, gdzie rozgrywane są Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Jesteśmy po drugiej kolejce Euro 2020, a ja rozegram mecz Hiszpania-Polska, który kończył tą drugą serię spotkań. Ja oczywiście będę grał naszą reprezentacją, natomiast komputer ustawiony na poziomie zawodowiec poprowadzi Hiszpanów do boju. Ten mecz na Euro był niesamowity. Pokazał zupełnie inne oblicze naszej reprezentacji, którą wszyscy już skazywali na pożarcie. Ale do tego meczu wrócę na sam koniec. A wcześniej opowiem, co zdarzyło się w innych spotkaniach tej drugiej kolejki Euro 2020. 16 czerwca o 15 spotkała się Turcja z Walią i jak wcześniej powiedziałem, że Turcy to jest dla mnie taki czarny koń mistrzostw. Liczyłem na to, że nawet dostaną się do strefy medalowej, ale po porażce z Włochami w pierwszym spotkaniu 3-0 i takiej trochę niemrawej grze nie poradzili sobie z Walijczykami, przegrali 2-0, co dla mnie osobiście jest pewną niespodzianką. W tej samej grupie Włosi bez problemu poradzili sobie ze Szwajcarią, wygrywając 3-0 i jako pierwsza drużyna zapewniła sobie awans do drugiej rundy. Obserwując grę Włochów, uważam, że wyrastają na jednego z głównych faworytów do sięgnięcia po złoto. Grają naprawdę radosną piłkę, ciekawą piłkę, grają cały czas do przodu i gdzieś porzucili tą swoją taktykę grania obronnego, Catenaccio, które tak nam się nie podobało. Włosi na swojej drodze na razie nie spotkali jakiejś europejskiej potęgi futbolowej, bo choć okazały zwycięstwa po 3-0 nad Szwajcarią i Turcją, no ale umówmy się, że to są raczej drużyny o wiele niżej notowane. Tymczasem w grupie B Rosja pokonuje Finlandię 1-0. Finlandię, która w pierwszym meczu sprawiła niespodziankę, wygrywając z Danią. Spójrzmy na chwilę, co dzieje się na boisku, tutaj w naszym meczu. Hiszpanie oczywiście są o wiele lepsi niż drużyna polska. Ja swoją drużynę ustawiłem także w sposób ofensywny, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale teraz Hiszpanie w natarciu. Zwód strzał jest, Szczęsny to wybronił. Może się uda jakąś kontrę wyprowadzić.
Tutaj podanie do środka, spróbuje ominąć ten blok Lewandowski, jest o wiele szybszy niż obrońcy hiszpańscy, będzie strzał. Jest, bramka 1-0, pięknie wsadził to w prawy dolny róg, prowadzimy z Hiszpanią 1-0, niesamowite. A ja wracam do Euro i do grupy B. W drugim meczu tej grupy zobaczyliśmy jeden z najpiękniejszych meczy na tych mistrzostwach, bowiem zmierzyła się w Kopenhadze zmierzyła się Dania z Belgią. I Duńczycy od samego początku ruszyli do ataku, nie przejmując się tym, że Belgia jest wyżej notowaną drużyną, że ma w swoim składzie takie gwiazdy jak choćby Lukaku. Napierali całą pierwszą połowę bardzo mocno, prowadzili 1-0, ale po przerwie wchodzi De Bruyne i od razu ta gra Belgów zaczyna się kleić. Asystuje przy jednej bramce, strzela drugą i ostatecznie Belgowie po pięknym meczu wygrywają z Danią 2-1 i są oczywiście kandydatem do złota. Jak powiedziałem, ja im bardzo kibicuję i chciałbym, żeby to właśnie oni zdobyli złoty medal. W grupie C Ukraina poradziła sobie z Macedonią Północną, która naprawdę pokazała fajny futbol. Chłopaki z Macedonii gryźli trawę, walczyli, próbowali postawić się Ukraińcom, którzy no, technicznie i sportowo byli no, lepsi od drużyny Macedonii. W drugim meczu Holandia bez problemu poradziła sobie z Austrią, wygrywając 2-0. A w naszym meczu Hiszpanie cały czas kontrolują grę. Teraz tutaj podanie na lewe skrzydło, zostawili moi obrońcy. Szczęsny jest, wybronił to pięknie. Może jakaś kontra? Nie, nadal Hiszpanie przy piłce, nadal konstruują ten swój atak pozycyjny, tą tiki-takę. Strzał, ach, w boczną siatkę. No to się udało. Cały czas prowadzimy 1-0. Zobaczymy, co będzie dalej. A ja przychodzę do grupy D, gdzie Chorwacja grała z Czechami i padł wynik 1-1. Tutaj trzeba pochwalić Czechów, że naprawdę na tych mistrzostwach prezentują fajną piłkę, a trzy bramki zdobył już Patrik Schick. W tym jedną, tą ze Szkocją, strzeloną z połowy boiska, no naprawdę wejdzie do kanonu Mistrzostw Europy. Natomiast drugi mecz, który odbył się o 21:00 na Wembley, był no niesamowity, porywający. Zmierzyła się w nim Anglia ze Szkocją. I wydawało się, że Anglicy będą ten mecz cały czas kontrolować, będą cały czas napierać na Szkotów. Jeśli będzie remis, no to będzie on wynikał z jakiejś niesamowitej obrony drużyny szkockiej. A stało się zupełnie inaczej. Szkoci prowadzili z Anglikami grę jak równi z równymi.
I to powiem szczerze, że to Szkoci mieli więcej okazji do strzelenia bramki i wygrania tego meczu. Teraz tutaj akcja z prawą stroną, Polska, ach, no niestety Hiszpanie to wybronili. No szkoda, bo mogła być szansa na 2-0. Ale teraz drużyna Hiszpanii idzie do ataku, przerzut do środka, tu dosyć niebezpiecznie, co z tego wyniknie? Strzał. Oj, coś się tutaj dzieje, glik. Żółta kartka i mamy rzut karny. Rzut karny dla Hiszpanii. No zobaczymy, czy uda się jeszcze znowu to wybronić. <laughs> Nie, Hiszpan nie strzelił karnego. Podobnie jak miało to miejsce w prawdziwym meczu. I nadal prowadzimy 1-0. A ja wracam do Euro 2020. Jak wspomniałem, mecz Anglików ze Szkotami był jednym z najpiękniejszych, jakich widziałem na tych mistrzostwach. I zakończył się remisem 0-0, a pomimo tego, że nie padły bramki, no ja byłem zachwycony. Teraz według chronologii powinniśmy omówić grupę E, ale że postanowiliśmy to sobie zostawić na koniec, więc przeskakujemy do grupy F, gdzie znowu oglądaliśmy wspaniały mecz pomiędzy Węgrami a Francją. Na stadionie w Budapeszcie przed własną publicznością Węgrzy znowu pokazali ambicje, znowu pokazali, że potrafią gryźć trawę, że się postawić najlepszym i to zrobili. Prowadzili z mistrzami świata 1-0, ale w drugiej połowie górę wzięło doświadczenie Francuzów, lepsza technika użytkowa, to, że jeden Francuz warty jest tyle, ile cała węgierska drużyna i mistrzowie świata doprowadzili do remisu. Mecz skończył się wynikiem 1-1. Pamiętajmy, że Węgrzy w tej grupie skazani byli na pożarcie, ponieważ grając z takimi drużynami jak Portugalia, Niemcy, Francja, trudno marzyć o jakimkolwiek punkcie, a jednak im się udało. W drugim meczu Portugalia zmierzyła się z Niemcami na stadionie Bayernu Monachium. Niemcy wyszli na prowadzenie już 2-0 i co ciekawe po samobójczych bramkach Portugalczyków. Przez chwilę wydawało się, że dzięki Cristiano Ronaldo ten mecz może się jeszcze odwrócić, ponieważ Portugalczycy strzelili bramkę, ale ostatecznie Niemcy wygrali 4-2, a mecz z 6 bramkami naprawdę mógł się podobać. W tej grupie jeszcze wszystko jest możliwe, walka jest zacięta, jak to w grupie śmierci i zobaczymy, jak to się ułoży w ostatniej kolejce. Natomiast w naszym meczu mamy przerwę 1-0 dla Polski. Tutaj zerkamy na statystyki, bardzo dużo strzałów Hiszpanów, bo 9, 4 celne, Polacy tylko 2 oddali na bramkę, 2 celne, w tym jedna bramka. 59% posiadania piłki dla Hiszpanów, 41% dla Polaków.
Zaczyna się druga połowa, a ja przechodzę do grupy polskiej. W grupie E dzień przed meczem Polaków z Hiszpanami odbyło się spotkanie Szwecji ze Słowacją. I powiem Wam, że to był najbrzydszy mecz, jaki widziałem na tym Euro, a trzeba przyznać, że na tych mistrzostwach te mecze są naprawdę wyjątkowo ładne, dynamiczne i tym zawodnikom chce się grać. Natomiast Szwedzi ze Słowacją pokazali mierny futbol, małe chęci do gry. Szwedzi uporali się ze Słowakami, wygrywając 1-0, bramkę strzelając z rzutu karnego i aż chciałoby się zakrzyknąć, że z takiej grupy to Polacy powinni razem z Hiszpanami wyjść bez problemu. I tym oto sposobem przechodzimy do meczu naszej reprezentacji. Jednak zanim go omówię, taka mała dygresja, bo ja nigdy nie ukrywałem, że po zmianie na pozycji selekcjonera byłem pełen optymizmu. Ja naprawdę nie chciałem już oglądać topornej, kunktatorskiej drużyny grającej bez polotu i pasji. A taka była za Jerzego Brzęczka. Sousa miał zagwarantować dobrą zmianę. Obawiam się, że w pewnym momencie gdzieś mu się to rozjechało. Ja straciłem nadzieję po meczu z Islandią, który zremisowaliśmy 2-2, ale w którym <laughs> tak naprawdę nie pokazaliśmy nic. Nie było trzonu drużyny, nie było jakiejś takiej iskry zapalnej. Ja tam nie widziałem nic, co by gwarantowało dobrą jakość na Euro. Mecz ze Słowacją to była katastrofa. Samobójcza bramka Szczęsnego, Krychowiak wlatuje z boiska po naprawdę słabej grze. Żaden z naszych piłkarzy nie zagrał choćby przeciętnie. Przegraliśmy 2-1, zasłużenie. Słowacy nic nie pokazali, a my jeszcze mniej. Zerknijmy na boisko, Hiszpanie przy piłce, spróbuję to jak najszybciej przerwać, ale to ten zrobił mnie zwodem niestety. Hiszpania na polu karnym, jeden zwód drugi, podrzucił sobie piłkę, niedobrze, ach niedobrze, Szczęsny tego nie wyłapał. No niestety remisujemy 1-1. I podobnie jak miało to miejsce w prawdziwym meczu, bramkę strzela Morata, zawodnik Juventusu Turyn pokonuje swojego kolegę zespołu Szczęsnego. A ja wracam do tego nieszczęsnego meczu ze Słowacją, gdzie Paulo Sousa na Słowaków wystawia tylko jednego napastnika. Nie mogłem tego zrozumieć. Słowację trzeba było zdominować, zaatakować od pierwszego gwizdka, wygrać 1-0, 2-0, a my wychodzimy bojaźliwie. Od marca gramy dwoma, nawet trzema napastnikami. Zagraliśmy przeciwko Anglikom na Wembley dwoma napastnikami. Przeciwko Węgrom nawet trzech napastników biegało w meczu w Budapeszcie, a na Słowację jeden. Robert Lewandowski na szpicy. I tak naprawdę po tym meczu zaczął się hejt na naszą drużynę. Nikt nie dawał im najmniejszej szansy. Wszyscy spodziewali się, że po prostu Hiszpanie nas wyautują do końca i Polscy zawodnicy pojadą po meczu ze Szwecją, o który już będzie o nic, pojadą po prostu na wakacje. Ale teraz szansa dla mojej drużyny, atak lewą stroną, podanie do Lewandowskiego, główka. Jest, jest, 2-1. Piękna główka Roberta Lewandowskiego, podobnie jak to miało miejsce w prawdziwym meczu, posyła piłkę do siatki i prowadzimy z Hiszpanią 2-1. A ja wracam do prawdziwego meczu na Euro 2020 i do składu, jaki desygnował Paulo Sousa na mecz z Hiszpanami, na mecz z futbolową potęgą. I co się okazuje? Wychodzimy w ustawieniu 1-3-5-2, czyli dwoma napastnikami w osobie Roberta Lewandowskiego i Świderskiego. Do tego dochodzi nam Jóźwiak, który jest ofensywnym graczem, Zieliński, który tak naprawdę w obronie sobie nie radzi. I jak tam naliczyłem, tam było 5 ofensywnych graczy na Hiszpanię. Ja myślałem, że to będzie masakra, że nas Hiszpanie zmiotą z planszy. Okazało się zupełnie inaczej. Graliśmy w Sewilli, w paszczy lwa, a Polacy na ten mecz wychodzą jak po swoje. Atakują, stosują wysoki pressing, przeszkadzają tym Hiszpanom w tej ich tiki-tace. Wygląda to bardzo dobrze, ale myślę sobie, 15 minuta, nasi opadną z sił, Hiszpanie przejmą kontrolę i będzie pozamiatane. I chyba tak się stało. Faktycznie w tej 20 minucie zaczęliśmy powoli słabnąć, ale do tego czasu <laughs> mieliśmy kilka bardzo dobrych akcji, które mogły zakończyć się golem. Wszyscy nasi reprezentanci zaprezentowali się dobrze i nie tylko pod kątem gry, ale przede wszystkim ducha walki, tego serducha zostawionego na boisku. To my przypominaliśmy tą Szkocję walczącą z Anglikami i nie była to wcale obrona Częstochowy. Wyszliśmy wyżej niż nawet Szwedzi w meczu z Hiszpanami i to dało efekty. No ale się nie ustrzegliśmy błędu i w 24 minucie Morata posyła piłkę do siatki. Po błędzie tak naprawdę formacji defensywnej, która próbowała złapać Moratę na spalonym, no to nie wyszło. Po konsultacji warowej sędzia przyznał bramkę Hiszpanii. Ale to nie załamało naszych piłkarzy. Cały czas walczyliśmy, tak jak teraz tutaj na boisku. Spróbuję coś z tego strzelić, nie, musiałem wycofać, ale jeszcze jest szansa do Lewandowskiego. Strzał jest! 3-1, hat-trick Lewandowskiego. Prowadzę z Hiszpanią 3-1. No szkoda, że wczorajszy mecz na Euro takim wynikiem się nie skończył, bo prawdopodobnie dzięki temu mielibyśmy awans do następnej rundy. Ale wracając do meczu, przegrywamy 1-0, Polacy się nie poddają, cały czas próbują strzelić tą bramkę, która dawałaby nam remis, a co za tym idzie, szansę na pozostanie w grze.
I stało się. W 54 minucie Jóźwiak dośrodkowuje z prawego skrzydła wprost na głowę Lewandowskiego, a ten strzela bramkę. Trzecią bramkę w swojej karierze na turnieju mistrzowskim. No radość jest ogromna. Mamy remis 1-1. Dowieź go do końca. Ale kilka minut później popełniamy głupi błąd w polu karnym. Moder fauluje hiszpańskiego zawodnika. Rzut karny. Na szczęście piłkarz hiszpański trafia w słupek, później dobitka też nieudana i nadal jest remis 1-1. Hiszpanie przycisnęli, ale my też nie byliśmy pozbawieni swoich szans na strzelenie bramki i wygrania tego meczu. Ostatecznie też trochę szczęśliwie dowieźliśmy ten remis do końca. 1-1. Wstydu to absolutnie naszym zawodnikom nie przyniosło. Pokazaliśmy fajny futbol, pokazaliśmy, że mamy tą chęć do gry. Nasi zawodnicy chyba się odbudowali. Miejmy nadzieję, że ten mecz będzie tym, co jednoczy drużynę, co stwarza nową jakość. Przed nami mecz ze Szwecją. Ten mecz trzeba wygrać. Jeżeli go wygramy, wchodzimy dalej. Remis i porażka eliminują nas z mistrzostw. Myślę, że stać naszych zawodników na to. Mam nadzieję, że się uda. A ja Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki w rytmie FIFA i relacje z Euro.